Dzień dobry. W ramach akcji Kupuj z głową i jedz zdrowo mam przyjemność zaprosić Państwa w dniu dzisiejszym na wspólne zakupy, celem których jest wybór produktów żywnościowych niezbędnych do przygotowania zdrowego i smacznego śniadania.
Śniadanie powinno obowiązkowo zawierać danie mleczne i wcale nie musi być to za każdym razem kasza manna na mleku. Będąc na zakupach, popuśćmy nieco wodzy fantazji. Ciekawą propozycją będzie zupa mleczna z dodatkami zawierającymi węglowodany, na przykład ryżem, makaronem czy kaszą.
Inną opcją dania mlecznego je, są płatki śniadaniowe z mlekiem bądź musli z jogurtem, kefirem czy maślanką. Zamiennie w ramach dania mlecznego możemy spożywać też ciepłe napoje przygotowane na bazie mleka, na przykład kakao czy kawa zaparzana mlekiem. Ja dzisiaj zaproponuję musli z jogurtem naturalnym. Do przygotowania musli potrzebne mi będą płatki, na przykład orkiszowe, a także nasiona słonecznika oraz na przykład pestki dyni, które pozwolą mi dodatkowo dostarczyć cennych składników mineralnych, magnezu, cynku. Dodatkowo do mojego musli dodam mandarynkę, kilka kulek winogrona bezpestkowego oraz banana.
Oprócz dania mlecznego na śniadanie powinniśmy zjeść również kanapkę z urozmaiconego pieczywa. Jako dodatki mogą posłużyć produkty białkowe oraz warzywa i owoce.
Pieczywo najlepiej powinno być pełnoziarniste. Produkty pełnoziarniste, zbożowe, oprócz węglowodanów niezbędnych dla pracy naszego mózgu, dzięki zawartości błonnika pokarmowego regulują również pracę naszego przewodu pokarmowego. Są także cennym źródłem składników mineralnych oraz witamin z grupy B, zwłaszcza B jeden, niezbędnej w metabolizmie glukozy.
Każdy posiłek główny, a więc również śniadanie, powinien dostarczyć do organizmu warzywa i owoce. Są one źródłem składników mineralnych i witamin. Dbają również o utrzymywanie prawidłowego P H naszej krwi.
Pieczywo smarujemy masłem lub dobrą, miękką margaryną. Opcjonalnie możemy skropić oliwą z oliwek. Do tego potrzebny nam będzie także produkt wysokobiałkowy. Ja dzisiaj wybrałam chudą polędwicę sopocką oraz na drugą kromkę chleba twaróg półtłusty. Do twarożku dodam szczypiorek, natomiast na kromkę chleba z polędwicą dodam paprykę. Jeżeli wychodzicie Państwo do pracy bądź do szkoły na czas dłuższy niż pięć godzin, musicie koniecznie wziąć ze sobą drugie śniadanie. Drugie śniadanie stanowi uzupełnienie energii i składników odżywczych w okresie pomiędzy pierwszym śniadaniem a obiadem. W ramach drugiego śniadania powinniśmy spożyć kanapkę z urozmaiconego asortymentowo pieczywa z dodatkiem produktu białkowego oraz dodatkiem warzywno-owocowym.
A czym popijać drugie śniadanie? Najlepiej naturalnym sokiem owocowym, wielowarzywnym oraz owocową herbatą czy po prostu wodą mineralną.